Jaki będzie wynik podanego działania, musimy wskazać w tym zadaniu. Mamy klasyczny przypadek działań na potęgach, czyli wartości dwóch potęg są ze sobą wymnożone. A jest to taki klasyczny przypadek zadań, które pojawiają się na maturze. Mianowicie w jaki sposób to takie zadanie podejść. Musimy zawsze zastanowić się, aby doprowadzić to takie wyrażenie, starać się doprowadzić albo do wspólnej podstawy, czyli tam, żeby była 1 szesnasta i ósemka, żeby tam pojawiła się w tych miejscach taka sama liczba, bądź też doprowadzić do wspólnej potęgi, czyli tam, gdzie jest ósemka i szesnastka, aby doprowadzić to do takiej samej wartości. Ja wybiorę tą drogę numer 1, czyli doprowadzę do wspólnej podstawy i w takim razie zacznę już od 1 szesnastej. Spróbuję to jakoś zapisać w taki sposób, aby doprowadzić 1 szesnastą i ósemkę do takiej wspólnej podstawy, do wspólnej potęgi. Mianowicie tutaj będzie to liczba 2. Najczęściej będzie tak w tych zadaniach, że będzie to dwójka, trójka, piątka, ewentualnie siódemka. Natomiast to są takie najbardziej spotykane najczęściej liczby. No i teraz doprowadzając to do wspólnej, do dwójki, to zapiszemy najpierw na samym początku, że to jest 1 druga do potęgi, wtedy będzie czwartej, bo 1 do czwartej to jest 1, 2 do czwartej to jest 16. No i teraz pozostaje nam nic innego, tylko zapisanie to w postaci zamiast jednej drugiej dwójkę. W jaki sposób możemy to zapisać? Mianowicie mamy taką własność działań na potęgach, że jeśli mamy jakąś wartość a do potęgi minus r, to w tej sytuacji potęga ujemna mówi nam o tym, odwróć liczbę do góry nogami, w ten sposób będzie 1 przez a do potęgi r-owej. No i my tutaj coś takiego właśnie chcemy zastosować, czyli odwrócić tą liczbę do góry nogami, czyli dodamy do potęgi minus 4. I odwracając liczbę do góry nogami, jedną drugą, otrzymamy po prostu 2 pierwsze, czyli to będzie po prostu 2. No ja taki wynik tutaj w tej sytuacji zapisuję. Jeśli chodzi o tą ósemkę, 8 do potęgi 16, zapiszemy w takim razie ją w nieco inny sposób, mianowicie tutaj zapiszemy ósemkę po prostu jako 2 do potęgi wtedy trzeciej. No i te wartości tych potęg ze sobą musimy po prostu wymnożyć, czyli będzie tutaj 3 razy 16, to mamy 2 do potęgi 48. W sumie też od razu możemy zrobić tam na górze, mianowicie to 2 do potęgi, może już tutaj napiszę na dole, 2 do potęgi minus czwartej, czyli to jest inaczej mówiąc 1 szesnasta. Musimy jeszcze to wszystko wziąć do potęgi ósmej i to wszystko razy 2 do potęgi 48. No i teraz pozostaje nam nic innego, tylko minus 4 i 8 tak samo zgodnie z własnością działań na potęgach wymnożyć, czyli będziemy mieć 2 do potęgi minus 32 razy 2 do potęgi 48. No i w ten sposób, jeśli mamy wspólną podstawę, dwójka tutaj jest dwójka, mamy mnożenie, to wartości tych potęg możemy ze sobą po prostu dodać. No i w tej sytuacji otrzymujemy, że to jest 2 do potęgi minus 32 plus 48, czyli w tej sytuacji mamy 2 do potęgi wtedy 16. No i taką odpowiedź znajdziemy w podpunkcie B i to będzie odpowiedź prawidłowa do tego zadania.